Front lever to bardzo trudny element kalisteniczny, którego nauka może zajmować miesiące lub nawet lata, a ja się go chcę nauczyć w tydzień.
Tak, ten debil. <clears throat> Przystojny chłopak. Myśli, że nauczy się go w siedem dni. Do czego dążę? trzy sekundy hold, utrzymana linia w miarę. Aktualny poziom, front jedną nogą, cztery do sześciu sekund. Linia utrzymana. W niedzielę wróciłem z treningu i następnego dnia miałem takie zakwasy, że no nie byłem w stanie się ruszać. I w ten sposób straciłem jeden dzień i do następnych zajęć w niedzielę miałem już tylko sześć dni. Nice.
Nice.
Oczywiście musiałem ustalić wielki plan. Dun, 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 dun. Żartowałem, w pierwszy dzień leciałem randomowe rzeczy. Ale plus był taki, że było dużo tych losowych rzeczy. Bardzo dużo tych losowych rzeczy.
Szyma. Coś to zrobił?
Dzień dwa! Witam serdecznie, mamy dzień drugi nawalania front levera. Generalnie do tej pory to jest po prostu objętość, objętość, objętość. Nawet jeżeli to nie jest jakaś niesamowita intensywność, to no myślę, że objętość tutaj powinna załatwić sprawę. Dzisiaj jeszcze nie próbowałem fronta, więc zobaczymy, na jakim jestem poziomie dnia drugiego. Na rozgrzewce czuję trochę trica. Minusem jest to, że przez to, że daję sobie tak krótki czas na zrobienie tego fronta, nie ma tej regeneracji dobrej. No ale trzeba się z tym pogodzić. Żeby pokazać, na jakim jestem poziomie, zrobię one lega z maksymalnie przesuniętym kolanem w stronę fulla po prostu. Trochę mi się zapadała dupa, no ale to jest mój poziom, nie? Już za chwilę zobaczysz mój progres po siedmiu dniach. Naprawdę mocny progres. Na początku tego nie czułem, ale moje tricepsy przestały istnieć, dlatego ten hold nie był do końca miarodajny. Ale co z tego? Dobra, zrobię jeszcze drugą próbę maksymalnej progresji.
E, już trochę nie mam siły.
No i rozpoczęła się tak zwana nawalanka objętościowa. Ale tego dnia było bardzo ciepło. Nie no, dzisiaj tak ciepło, nie, ja się smażę w pokoju, serio. Jakby to jest, te żaluzje są zamknięte. Naprawdę nie chce mi się robić tego treningu, jeszcze te tricepsy mnie tak palą. Ale wtedy usłyszałem głos. Kto będzie niósł kłody i łodzie? Bądź twardy. Słyszycie to? Słyszycie? Oni cię nie znają, synu. Wow, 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 co to było?
Dzień trzy. Mamy dzień trzeci. Nie wiem, czy to od fronta, ale odblokowałem dosyć mocny ból tutaj. Ale myślę, że to bardziej jest ocena na rękach i od takich rzeczy. Dzisiaj pogoda nie najlepsza, ale zobaczymy, jak będzie z frontem. Triceps mnie już nie boli, więc powinno być lepiej. To było w miarę w porządku. W ramach rozgrzewki spróbuję sobie zrobić znowu holda bez gumy. No i po tym holdzie będziemy znowu nawalali jakieś losowe rzeczy przez cały dzień.
Wtedy postanowiłem spróbować wejść do fulla
Z czystej ciekawości wejdę do fulla, zobaczę, ile brakuje do fulla.
i się troszkę załamałem.
<laughs> No, trochę brakuje.
Pora odpalić nawalankę objętościową. Nawalałem ciągle, ale w pewnym momencie po prostu...
Generalnie to zacząłem wątpić w ten challenge trochę. Nie wiem, czy jest szansa na naukę tego front levera w tak krótkim czasie. Nie za bardzo widzę progres w ogóle jakikolwiek. Wciąż strasznie mnie bolą tricepsy. Progres nie jest na tyle szybki, żeby ogarnąć to w siedem dni. No, ale będę dawał z siebie wszystko, intensywność i objętość na maksa. Może się uda, no zobaczymy. A jak nie, no to a nagrywam to tak w ogóle trzeci raz to samo. O.
Mieliśmy trzeci dzień i moje morale spadły. Totalnie zwątpiłem w wykonanie tego front levera, będę z wami szczery.
Dobra, nie możemy się. Ała, to bolało. Jezus Maria. Holduj, holduj! Trzymaj! Full! Kurwa! Fuck. Kurwa!
Co prawda trenowałem intensywnie i objętość była w kosmosie, ale widziałem, że progresuję zbyt wolno. Wiedziałem, że muszę odpalić jakiś protokół, jakąś specjalną metodę, która zagwarantuje mi sukces. Dzień czwarty!
Co by tutaj dużo mówić, tak? Fronciszek jest nawalany.
Ale zanim wam pokażę mój tajemniczy protokół, zobaczmy, jak idzie mi full front lever.
Dzisiaj full planche.
A więc ta tajemnicza metoda nazywa się protokół dźwignia. Słuchajcie uważnie. Jak mam się nauczyć full front levera, kiedy nie mam odpowiedniej dźwigni, robiąc go w tak froncie? Dlatego od teraz robię tylko maksymalne progresje.
Zaczynam od pozycji odwróconych martwych ciągów. Staram się schodzić jak najniżej, ale tak, żeby się nie załamać. Następnie od razu zakładam gumę na raz i trzymam w jak największej dźwigni. Zakładam gumę na dwa razy i trzymam full fronta jak najdłużej jestem w stanie. Przechodzę w pozycję odwróconego martwego ciągu i również trzymam jak najdłużej mogę. Następnie umieram. I w ten sposób cały dzień spędziłem, praktykując mój protokół dźwignia. Oczywiście nie mogłem zapominać o ostatnim punkcie, nie? Końcówkę dnia spędziłem w podróży, więc nie zrobiłem jakoś dużo prób. Dzień piąty!
Siema widzowie! Jesteśmy dzisiaj ee, w Warszawie.
Hmm. O.
Skaczemy do basenu z kulkami. Kto pierwszy skoczy, ten wygrywa. Patrzcie, jak wysoko skacze! Patrzcie! E, ale to żartowałem, bo basen z kulkami jest tu, tu jest, tu. Żartowałem! <laughs> Wystraszyłeś się, co?
Nie, nie wystraszyłem się.
Wystraszyłeś się. No część osób może kojarzyć tą siłownię. Tutaj jestem w Warszawie. Nie mam za bardzo gdzie zrobić fronta, bo moja poręcz jest rozkręcona. Ale co spróbuję zrobić? Tu jest rak, tak to się chyba nazywa. Tu jest sztanga. Sztanga założona na to i spróbuję na tym zrobić fronta. <laughs> No i sprawdźmy, jak ten front lever dzisiaj wygląda. Gripa nie jestem w stanie zrobić, bo mi to ujeżdża.
Tak bardzo mi się podobała ta konstrukcja, że to była moja ostatnia próba front levera w tym dniu. Zanim przejdziemy do ostatniego finalnego dnia, pozwólcie, że wam przedstawię pewną ofertę.
Tu jest ze mną mój nowy podopieczny, Olek. Będzie on się podciągał i robił pompki.
Co?
Podciągaj się.
<laughs> Okej.
Dobrze, dobrze, ale technika jest trochę nie tak. Ale dobrze, dobrze, dobrze. Jeżeli chcecie ze mną współpracować tak jak mój podopieczny Olek, zapłaćcie mi tysiąc pięćset złotych i ja was wytrenuję.
Dzień szósty!
Dobra, ja już wróciłem do domu. Jest niedziela, czyli dzisiaj jest dzień treningu.
Nie mam pojęcia, co by się musiało stać, żeby mi się udał ten front lever, dlatego zrobiłem sobie jeden dzień przerwy i liczyłem na cuda. Dym, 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 ry, dym. Finał!
Ej, bo chyba mam siłę. Zrobiłem sobie próbę i jeżeli bym to teraz zrobił, to bym opanował front lever w osiem dni.
Myślę, że mam siłę.
Proszę Państwa, on ma właśnie zamiar to zrobić. Proszę Państwa, co się tu dzieje? Co się tu dzieje? Co się tu dzieje?
Ty, to było trzy sekundy? Muszę to zobaczyć.
Były trzy sekundy, co prawda forma była słaba. Próbuję to poprawić. Ale zobaczcie, jaki to jest progres.
A więc pora omówić najważniejszą kwestię. Czy zaliczamy mojego front levera? Ja osobiście sobie go nie zaliczam, ale postanowiłem się spytać kogoś innego, co myśli. A kto mógłby się na tym lepiej znać od Zakrzewa? Cześć Zakrzew, właśnie nagrywam ten film, który, o którym Ci wspomniałem, że próbowałem się nauczyć front levera. Teraz czekamy na werdykt. Dostaliśmy odpowiedź. Sam jeszcze jej nie przesłuchałem, więc nie mam pojęcia, co się tam znajduje. Pora dowiedzieć się, czy front lever jest zaliczony, czy nie jest zaliczony.
Siemanko byku, no niestety tego jako fronta zaliczyć nie mogę, ale pamiętaj, że dopiero dołączyłeś do akademii, więc a jest potencjał do tego, żeby niedługo tego fronta ładnego zaliczyć.
Nie dostałem akcepta. Daj znać, byku, co ty myślisz, czy zaliczyłbyś tego fronta, jak na to, że to jest siedem dni. Dzięki za oglądanie.